Wznowiono pracę na oczyszczalni w Mysłakowicach.
Najbardziej nam zależy, aby zakończyć te prace technologiczne, żeby obiekt mógł pracować.
Rekordowa suma z jednego procenta podatku.
Coraz więcej osób decyduje się na to, żeby jeden procent swojego podatku przekazać na wybraną przez siebie organizację pożytku publicznego.
Czynna ochrona Cietrzewia.
W ubiegłym roku wypuściliśmy na wolność trzydzieści młodych ptaków, w tym roku trzydzieści dziewięć.
To jest serwis informacyjny telewizji Dami. Paweł Guszała, witam, zapraszam. Wojewoda Dolnośląski opublikował najnowsze dane. W trakcie ostatniej doby w Jeleniej Górze wykryto siedem nowych przypadków zachorowań na koronawirusa. W powiecie aż czternaście. Na terenie całego Dolnego Śląska zdiagnozowano sześćset dziesięć kolejnych zakażeń. Wznowione zostały prace przy rozbudowie oczyszczalni ścieków w Mysłakowicach. Dotychczasowy wykonawca robót T cztery B Ekotechnologie oraz Karkonoski System Wodociągów i Kanalizacji porozumieli się oraz wrócili do współpracy. Po praktycznie trzech miesiącach przestoju ponownie rusza przebudowa oczyszczalni ścieków w Mysłakowicach. Na plac budowy wrócił główny wykonawca T cztery B Ekotechnologie. Choć prace przy tej inwestycji są już na ostatniej prostej, to nie oznacza, że wszystko pójdzie jak z płatka.
Największe wyzwanie po wznowieniu prac i po tej dość sporej przerwie, tak, bo, bo minęło kilka miesięcy od zaprzestania prac, jest zorganizowanie wszystkich podwykonawców. Jest to proces złożony, bo, bo wiadomo, to nie tylko jest nasza kadra, ale również podwykonawcy, więc, więc organizujemy tą kadrę i, i myślę, że w, na koniec miesiąca jesteśmy w gotowości, w pełnej gotowości do tego, aby wznowić pracę w pełnym zakresie. Już prace są realizowane, prace są wykonywane, te, które, które są w zakresie T cztery B Ekotechnologie.
Do zrobienia zostały prace wykończeniowe i rozruch całej instalacji.
Przewidujemy Że fizycznie prace na budowie, czyli prace porządkowe, drogowe, dokończenie obiektów powinny się zakończyć do końca roku. Wszystko jest uzależnione od pogody. Niemniej jednak w chwili obecnej najbardziej nam zależy, aby zakończyć te prace technologiczne, żeby obiekt mógł pracować i żebyśmy uzyskali efekt ekologiczny na wylocie oczyszczalni ścieków.
To możemy w tej chwili nazwać już końcową fazą. Co do istoty obiektów podstawowych, to mamy je skończone. Pracę rozpoczęła komisja rozruchowa, czyli zakładamy, że gdzieś do dwóch miesięcy uzyskamy efekt technologiczny. Serce jakby tej oczyszczalni, tu gdzie stoimy, to jest komora biologiczna. Jeżeli ją skończymy, to możemy w pełni przepuścić ścieki i oczyszczać je <clears throat> do poziomu zakładanego.
A to oznacza, że wreszcie my, mieszkańcy Mysłakowic i wszyscy, którzy znajdują się poniżej wylotu oczyszczalni ścieków, odetchną z ulgą, rzeka będzie płynęła czysto.
Koszt inwestycji się nie zmienia, ma się zmienić za to w końcu sytuacja w Mysłakowicach. Mieszkańcy naszego regionu są coraz hojniejsi. Tak wynika z danych przedstawionych przez Urząd Skarbowy w Jeleniej Górze. W tym roku, rozliczając swoje pity, przekazali miliony na organizacje pożytku publicznego. Każdy z nas, rozliczając się ze skarbówką, może przekazać jeden procent swojego podatku na wybraną przez siebie organizację pożytku publicznego. I z roku na rok z takiej możliwości korzysta coraz większa liczba podatników. Co ciekawe, jak wynika z danych, najczęściej wspieramy lokalne podmioty.
Z roku na rok rośnie zarówno liczba podatników, którzy decydują się na przekazanie jednego procenta, jak i sama kwota, która trafia do organizacji pożytku publicznego. O ile z zeznań za dwa tysiące osiemnasty rok została przekazana kwota przekraczająca dwa miliony osiemset złotych, tak w tej chwili z zeznań za dwa tysiące dziewiętnasty rok przekazaliśmy kwotę ponad trzy miliony złotych. Prawie czterdzieści cztery tysiące podatników zdecydowało się na to, żeby przekazać jeden procent swojego podatku na rzecz organizacji.
Pieniądze z jednego procenta podatku są już na kontach wskazanych przez nas organizacji.
Tak, Urząd Skarbowy dokonał już przekazania tych środków. Zgodnie z przepisami miał również obowiązek poinformować organizację pożytku publicznego o tym, kto zdecydował się przekazać swoje dane personalne. Wskazał zatem, kto i ile przekazał pieniędzy na rzecz konkretnej organizacji pożytku publicznego.
Po raz pierwszy Polacy czternaście lat temu mieli szansę przekazać swój jeden procent podatku. Wówczas z takiej możliwości skorzystało osiemdziesiąt tysięcy osób, oddając prawie dziesięć i pół miliona złotych. Dzisiaj statystyki są nieporównywalnie lepsze. Swój jeden procent podatku przekazuje piętnaście milionów Polaków, a kwota z tego tytułu oscyluje w granicach dziewięciuset milionów złotych.
Ze względu na panującą epidemię koronawirusa w tym roku nie odbyły się obchody z okazji Dnia Ratownika Grupy Karkonoski GOPR. Mimo tych trudności władze powiatu i tak zdecydowały się wyróżnić ich ciężką codzienną pracę, dlatego Krzysztof Wiśniewski, starosta jeleniogórski, przekazał im nagrodę. Odebrał ją naczelnik grupy Sławomir Czubak. Starosta podziękował goprowcom i przy okazji życzył im tylu samo powrotów, co wyjazdów. Rusza druga część ogólnopolskiego programu Czyste Powietrze dwa zero. To wyższe dotacje i większa współpraca z gminami, nawet do trzydziestu siedmiu tysięcy złotych na wymianę kopciucha oraz termomodernizację budynku. Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej we Wrocławiu dwudziestego pierwszego października rozpoczął nabór wniosków do programu przygotowanego dla Polaków o niższych zarobkach. Aby dostać wyższą dotację, potrzebne będzie zaświadczenie o dochodach wydane przez gminę. Więcej informacji na ten temat znajdą Państwo na stronie w w w kropka czyste powietrze kropka p l. Karkonosko-izerska populacja cietrzewia zasilana jest nowymi osobnikami, a to wszystko za sprawą programu pod nazwą Czynna ochrona cietrzewia na gruntach w zarządzie Lasów Państwowych w Polsce, realizowanego między innymi w Nadleśnictwie Szklarska Poręba.
Nadleśnictwo Szklarska Poręba od dwóch lat realizuje program wsiedlania cietrzewia w okolicznych lasach.
W ubiegłym roku wypuściliśmy na wolność trzydzieści młodych ptaków, w tym roku trzydzieści dziewięć.
Tego typu działania planowane są także w przyszłym roku. Cel jest jeden: ochrona tego zagrożonego wyginięciem gatunku.
Populacja cietrzewia w Górach Izerskich i w Karkonoszach, czyli na obszarze nadleśnictw Śnieżka, Szklarska Poręba, Świeradów, na terenie Karkonoskiego Parku Narodowego, zarówno po stronie polskiej, jak i czeskiej, według oceny ornitologów wynosi około dwustu osobników. To jest taka liczba, która jeszcze, według oczywiście poglądów tych fachowców, gwarantuje trwałość populacji. Ale na przestrzeni ostatnich lat tendencja liczebnościowa cietrzewia w tych rejonach spada. I jeśli ten trend się utrzyma, a wygląda na to, że, że to jest tendencja stała, to trwałość populacji będzie mocno zagrożona, ponieważ no, w pewnych granicach poniżej, poniżej pewnej liczebności już ta populacja nie będzie miała zdolności samoodtwarzania.
Stąd decyzja o zasileniu populacji dzikiej osobnikami pochodzącymi z hodowli, która ma wzmocnić tę dziko żyjącą. Bardzo istotną kwestią jest także utrzymanie istniejących tokowisk.
Tyle ułatwioną sytuację w porównaniu z tymi regionami, gdzie cietrzewia już nie ma, że Populacja dzika wskazuje, gdzie te tokowiska są i gdzie należy je we właściwym stanie utrzymywać, czyli zapobiegać ekspansji roślinności drzewiastej. Więc odkrzaczamy, oddrzewiamy te areny tokowiskowe po to, żeby przez lata mogły służyć tym pięknym ptakom.
A dziś po serwisie informacyjnym na naszej antenie po raz kolejny wyemitujemy program poświęcony populacji cietrzewia.
W imieniu Kamili Krawieckiej-Bryl zapraszam na jutrzejszy serwis. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.